Mój uwielbiony Jezu, zawołałeś mnie w tej godzinie Twojej męki, abym Ci dotrzymał towarzystwa i ja przybiegłem. Zdawało mi się, że słyszę Cię, jak w udręce i boleści modlisz się, czynisz zadośćuczynienia i cierpisz oraz upraszasz o zbawienie dusz najbardziej wzruszającymi i wymownymi słowami. Starałem się towarzyszyć Ci we wszystkim. Czuję się w obowiązku powiedzieć Ci dziękuję i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, to dziękuję powtarzam Ci 1000 tysięcy razy i błogosławię Cię za wszystko, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego.
Czułam ogromną potrzebę, żeby być tutaj i uczestniczyć w tym czasie i towarzyszyć Panu Jezusowi w męce.
Chciałabym ukryć Cię w swoim sercu, aby wystawić swoją osobę zamiast Ciebie oraz przyjąć na siebie tak bolesne cierpienia, zniewagi i tak straszne upokorzenia. Ale jedynie Twoja miłość może znieść takie zniewagi. Mój najbardziej cierpliwy Jezu, czego mogłeś oczekiwać od tak nieludzkich ludzi? Właśnie widzę, jak z Ciebie szydzą.
To wszystko, co się wokół nas dzieje, to też pokazuje, że jest dobro i zło.
No tak, ale łatwo jest powiedzieć, że Bóg jest miłością, ale że ten Pan Bóg toczy bitwę nieustannie wraz ze swoimi pomocnikami, czyli ze świętymi, z aniołami, z demonami o nasze ludzkie dusze. To już trudniej powiedzieć jest, wytłumaczyć niejednemu człowiekowi, który po prostu powie, że No, zło istnieje, ale dlatego, że człowiek po prostu ma jakieś nerwy na przykład, albo jakąś konstrukcję psychiczną ma pokręconą i źródłem tego zła na przykład jest wypaczona psychika. Jak próbować dotrzeć do człowieka, do drugiego człowieka, no, z tymi takimi metafizycznymi no, teoriami?
Myślę, że z miłością, podchodząc do niego, próbując też wczuć się w jego sytuację i mówiąc własne świadectwo, czego osobiście doświadczyłam, jak Bóg działa w moim życiu, że teraz nie potrafię inaczej żyć.
I pośród tego wykręcania spowodowanego okropnym bólem wołasz głośno.
Boże mój, Boże, czemuś mnie opuścił?